Ja, co tu się dzieje? Co tu? Siemaneczko wszystkim, tutaj Chrystian Dab i będziemy dzisiaj oglądać AI filmiki na TikToku. Okej, kolejny AI i jakiegoś kota i co tu się dzieje? Ja płacę za to internet. <laughs> Co to jest? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jakaś bomba nuklearna? No, obejrzmy, co się dzieje naprawdę, bo to było śmieszne. A jakąś starszą panię mamy. Jakaś bomba nuklearna. Jakiś gościu popycha panią. Wchodzi, bomba nuklearna wybucha i on wchodzi do środka. Ta starsza pani dostała padaczkę, nie wiem, co się dzieje. Jakiś wielgaśny robot, ona się trzyma za nogę. I ten kotek jest, gdzie jest babcia, a on powiedział, że został na górze. No. Jasne, że został na górze, popchnęłaś! Popchnąłeś ją! No. Kot teraz beczek, baba. Teraz pokazuje jakąś mapę. A nie, to jakiś inny starzec. Jakiś... Mówi... Wow! No to fajnie, odłączyć kabel i będzie po robotach. Ojej, kot idzie na misję. On się śmieje, po prostu jakiś krokodyl. Co tu się dzieje? Ojej, kot jest gdzieś teraz w jakimś innym miejscu. Co tu się dzieje? Teraz kot ucieka. Teraz kot ucieka. Kot się śmieje. Tu jest jakiś robot. Odłącza kabel. Koniec? Wszyscy umierają? On się cieszy. Ta historia jest taka smutna, że moja <laughs> babcia ma... Co? No to fajnie, no to super. Fajne komentarze na tym TikToku są. To klikamy. Jakiegoś rudego kota mamy. Co to jest? Dlaczego, co tu się dzieje? Ten kot chyba robił... Nie wiem, co się dzieje. Kot też ucieka, oni się śmieją. Co tu się dzieje? Ej, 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 dlaczego to jest dziewczynka? To jest nielegalne. Ona wchodzi do tego męskiego kibla. No co to jest, no? Co tu? To jest, co ona wyciera? Też skaczą. Zobaczymy kolejne. Rude koty są w samolocie. O, jest wypadek samolotowy. Co się dzieje? O, chyba ma spadochron ten rzuca. Oj, rzuca przez okno, jest okno i niego się wychodzi. Kot odlatuje, on zostaje. A i samolot jest w ogniu, on spada spadochronem, on crashuje. Ten kot i tak, oni są w środku. No.
Ej, po prostu oni wszyscy umarli, bo ten kot utonął po prostu. Ej, tu mam kolejnego kota rudego. Co to jest? Co to było? Co to jest? Czekaj, stój, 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 stój! Co to jest? Ej, on teraz płacze, bo był zaśmiany w szkole. Płacze. A teraz pomysł. Wstaje. Jest w kiblu? Czekaj, ej, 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 on jest w kiblu? Ma butelkę żółtą w ręku? Ej, ma pistolet, co teraz? Co się dzieje? Co to ma być? Co tu się dzieje, no? Co? Ej, to powinno... Ej, nie... Ej, mam jakiegoś Patryka ze SpongeBoba. Co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje? Dlaczego nie oczami? Tu się... On teraz je buzią, ale on nie On nie oczami! On nie oczami! Ej, co tu mamy? Ej, włączamy kolejny AI kod. Oh my god, wybuch samolotu, o mój Boże, nie! Co tu? <laughs> Nie, czekaj, stój! Na dole. Tak, ojej, jest gala do syna, samo wybucha i tak. Tak, bo <laughs> co jak? A jakąś panterę mamy. Ej, ej. Czekaj, co? Jak oni przeżyli? Przecież ten kot, oni wybuchli w samolocie! Okej, kolejny lecimy. Okej, przeżyli. What the Sigma. I żyją sobie spokojnie. Jest noc. Jest pantera. Co to jest? On ma zeza teraz! Co tu się dzieje? On ma zeza! Ojej, to jest atak, jest dzień, atakuje. Oni biegną, biją go, czy uciekają? Teraz pokazują mu telefon, miał, miał AI. On teraz płacze, bo widzi telefon za pierwszym razem i zostali królem? Co? Ej, kolejne AI.
Este video tiene más de 95 millones de vistas. Y todo fue creado con IA.
Co robi Cristiano Ronaldo i Messi?
Tú también puedes hacerlo en solo dos pasos.
Co się tu dzieje?
Primero, ve a Leonardo AI y utiliza este prompt para
Ja nic nie umiem po hiszpańsku, co to jest? Ej, co tu się dzieje? Mamy... Ej, kot jest rzucany do kibla.
Jest spuszczany. Spada w ściekach. Smutny kotek, oh my god, krokodyl, uciekaj! Atakuje! Oh my god, Żółwi Ninja Turtles! Oh my god, Żółwi Ninja, bije! Wygrał! O, uratował. Co jest? Oblewał go keczupem! Nie! Kotek jest zjedzony! Co tu się dzieje? Aha, został zjedzony. Oh my god, Żółwi Ninja jest wystraszony. O nie, uciekaj! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co to jest jakieś małpy odgłosy? Okej, szukają go. Oh my god, znaleźli go. Atakuje go. Jak? Jak? On już tutaj taki małe ekipy został. Ten żółwik go nie... Co tu się stało? Ej, mamy kolejny TikTok. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Oblewany... Co mu wychodzi? Czekaj, co? Co tu się dzieje? Z oblewanym slime'em jakimś. Teraz wyszedł z tego, kot jest porwany? Co tu się dzieje? Gołąb jest złapany, on to jest strzela slime'owym pistoletem i jest slajmowany. On zmienił się w hamburgera, pani jakaś patrzy, on teraz strzela slime'em. Uno reverse card! Oh my god, zostaj slajmowany! Oh my god, to jest ta starsza pani, która była ta nuklearna bomba była! Oh my god, to wszystko jest zrobione po historii. Przepiękne. Normalnie jest Sigma. Okej, ludziska, chyba na tym skończymy. Dziękuję za oglądanie. Jak chcecie więcej takich rzeczy, jak reaktowanie i patrzenie na rzeczy fajne, to zostawcie pod tym filmikiem 20 lajków. Jej!